Siemano, witam w kolejnym odcinku. No i dzisiaj musimy przeglądzik zrobić skrzyneczek. Aktywna pula dropów, też dzisiaj jest reset, tak samo dropów, no bo jest środa, więc to sobie pooglądamy. No i dobra, zaczynając od aktywnej puli dropów. Chociażby załamania, no leci, leci z tygodnia na tydzień, naprawdę jest tu fajnie. Złoty 46 mieliśmy piczek, no i teraz mamy spadki, złoty 25, jest środa, więc to spada. Zobaczymy. Skrzynia kilowat dalej zobaczymy, czyli tutaj no, podobna sytuacja. Mieliśmy 3,83, nie? Tak jak ktoś sobie kupił, no to fajny temat. Teraz spadki do 3,56, co u snów i koszmarów? No 6,40. Czy mamy wycofanie, jeszcze rewolucji zerknijmy, tak samo. Piękne, naprawdę tutaj fajnie to wygląda. No i cały czas to się pchnie w górę. No chyba na innych skrzynkach, w sensie na przykład z rar, za dużo tu się nie dzieje. To jest wysoko, ale nie ma tu jakichś przełamań, no chyba że na jakiejś konkretnej skrzynce. Ale tutaj tych co mam, to nie widzę. Natomiast no aktywna bardzo fajnie idzie. No jestem ciekaw, jak Szanghaj na to wpłynie. No myślę, że do Szanghaju jeszcze będą mogły się tu dziać jakieś rzeczy. A ten Szanghaj myślę, że to spowolni, zatrzyma. Zobaczymy. A też dużo będzie zależeć po prostu od naklejek. Paryż jeszcze wam pokażę w sumie, bo tu też <laughs> ciekawie było. 43 grosze. No teraz jakaś odbitka niby 46. No to są groszowe sprawy, acz no. Też było nisko. Też wracamy do 50 groszy, czekaj. No powiedzmy. No w sumie tu same question. Choć no to gdzieś tak stało na tych bardzo niskich wartościach. Teraz, gdy to nagrywam, to jest jakaś wybitka. No i co? I tyle. Jest też spoko, no bo jak ktoś sobie gra, no to zawsze trochę tam drożej sprzeda te skrzyneczki, nie? No to jakiś taki plusik totalnie jeszcze randomowy na koniec. No i co? Piszcie, czy w sumie shortowaliście jakieś skrzynki, no bo jak tak, to myślę, że te profity macie fajne. A wiem, że trochę osób było, co te skrzynki kupowało z jakichś przeglądów ekwipunków, nie? Czy tam na streamkach. Dobra, bo się rozgadałem, trzymajcie się, pa pa.